Alkohol jest atrakcyjny. Jeszcze jak to jest alkohol prezydenta, to to już w ogóle gwóźdź programu prime time'u. Bardzo wylewnie podeszliśmy do informacji o zakupie przez kancelarię prezydenta 500 małpeczek z wódeczką. Małpunie z wódunią, takie. Poseł Palikmiot nawet w Lublinie walnął z tej okazji małpeczkę na ulicy. Tak sobie żartowała z małpek prezydenta małpka premiera. O. A ja sobie walnę z okazji picia Palikmiota wierszyk. Palikotek był chory i pił na chodniku i przyszedł pan doktor, co ci jest, polityku? Źle bardzo, powiada, się mają kaczęta, więc piję za zdrowie pana prezydenta. Tak się i z wami, dziateczki, stać może, od Palikmiota strzeż was Boże. W tym temacie wychylił nawet Lech Wałęsa się. Zaproponował, żeby na buteleczki 100-mililitrowe mówić kaczuszki. Tak, a na flaszki może mówić leszki. Dwie leszki kaczuszki poproszę. No ale słuchajcie, ten się śmieje, kto na końcu imprezy trzyma się na nogach. Dzięki alkoholowi, który jest naturalnym ocieplaczem, bo grzeje, Lech Kaczyński wygra wybory, gdyż jest wielkim Polakiem. Sam Wałęsa to powiedział przecież przed momentem, bo wódki noszą nazwę od wielkich Polaków. Sobieski, Chopin, absolwent, teraz Kaczorek. I tu chciałbym powiedzieć o mailu od słuchaczki, która skarży się, że wódki noszą imiona tylko mężczyzn. Nie, kobiety też mają wódki nazwane imionami słynnych kobiet. Soplica, prawda? Jest. Co prawda nie ma wódki konopnicka, ale jak się robi ściepę, to się wtedy pije wódkę Maria Curie Składkowska. No, a wracając do małpeczek Kaczyńskiego, to jedna pani z kancelarii powiedziała, że prezydent nie pije alkoholu, a sączy. I on jest taki pierwszy sączy Rzeczypospolitej. No, a otoczenie prezydenta kombinuje teraz, jak temat małpeczek zamknąć, zakończyć. I ja proponuję, żeby prezydent szybko wypił, co kupił i będzie spokój.